Hejka kochani, z tej strony Laura i witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem Back to School, w którym pokażę Wam moje rzeczy do szkoły. Ten filmik nie był sponsorowany. A więc zacznijmy może od plecaka. Jest on firmy z firmy Topgal. I tak, tu ma taką kieszonkę pierwszą. <clears throat> Ona jest taka, to jest ta najmniejsza. Później jest nieco większa. To już jest jeszcze jakieś zeszyty czy kosmetyczka. W sumie zresztą w tej pewnie będą nosić w tej pierwszej śniadaniówki. Tutaj jakieś kosmetyczki czy coś. Piórniki również można. Tu jest tak ona wygląda. Ta kolejna komora, trzecia, jest już nieco większa. I tutaj ma taką siateczkę jeszcze. Oj. O, tutaj można dać kluczyk, jakieś pieniądze czy telefon. I już ostatnia komora, ta największa. I tutaj są jeszcze miejsca na jakiegoś laptopa, czy na tablet, cokolwiek, albo jakieś większe teczki. No. A tutaj są jeszcze przegrody na bidony. Tutaj i tutaj. A tutaj ma taki rzemyk. O, zapięcie. I teraz przejdziemy do bidonu. Więc jest on z firmy Contigo. Jest w kolorze niebieskim. I te większe o pojemności litr 200 są chyba tylko w dwóch kolorach, właśnie niebieski i czarny. Tu mają taką blokadę. Jak przesuniecie. O, teraz odblokowałam. Można to otworzyć i bez problemu tu wyskakuje słomka. Z niej można pić i można je myć w zmywarce. W sensie tej rurki też się nie wymienia, ani nic. Tutaj macie odkręcone, widzicie, o. Tak to wygląda. Teraz to zablokujemy to, tego nie otworzymy. A tutaj jest jeszcze zapięcie. Można to gdzieś powiesić, albo nawet do plecaka tutaj gdzieś. Czasami sobie, o, tak tutaj gdzieś. No, to już zależy od Was w sumie. Teraz może przejdźmy do rzeczy, które będą w moim plecaku. Także pierwszy.
Hello, darkness, my old friend.
Także pierwszą rzeczą jest taki piórnik z miśkiem tutaj i on jest taki fajny, że jak przesuniecie, to on... Nie, nie działa. Ale działało. Ale w każdym bądź razie w środku mam cienkopisy, jakieś mazaki, żelopisy, kredki, wiecie, takie rzeczy do ozdabiania zeszytów i ogólnie do jakichś notatek czy coś. Drugi piórnik, on jest z zeszłego roku, ponieważ ten, co będę miała na ten rok szkolny, nie przyszedł mi jeszcze. Mogę Wam gdzieś wkleić zdjęcie, jak znajdę, ale będzie miał takie trzy przegrody. No i myślę, że mi się też fajnie sprawdzi. Zastanawiałam się jeszcze nad taką wersją, ale jednak zostanę przy tamtej. No i tak, w środku mam tą ostrzawkę z gumką, jakieś długopisy, taki ołówek, ale on coś z brokatem się posypał. Mam tu naboje do pióra, jakieś wkłady, tu jeszcze jest jakiś długopis taki zmywalny i korektory, co mi się bardzo przydawały w poprzednich klasach. Jeden mam taki w myszce, a drugi mam taki rolling ball, coś takiego. Szczerze mówiąc, to oba mi się fajnie sprawdzają, ale chyba najlepszy jest ten, ponieważ on nie muszę czekać, aż on wyschnie. I to jest właśnie fajne. Okej, no to przejdźmy teraz do zeszytów. Większość jest z Oxforda i kupiłam je w Office Starze. Ale tak, mam 4 takie z tego Open Flexa i to mam do chemii, do filozofii mam w linie. Ten jest do też czegoś, nie wiem do czego ten jest, chyba do geografii. I jeszcze mam do historii czerwony. Także one są w sumie fajne, bo jak otworzę tą okładkę, to ona tak zostaje. Więc mi się w nich wygodnie pisze, a poza tym ja piszę piórem i to są jedne z niewielu zeszytów, które mi nie przebijają tak naprawdę, bo miałam już kilka. Niektóre takie, w zeszłym roku miałam do historii, nie z Oxforda, z tej firmy Unipap, chyba tak to się nazywa. I on był też super, nie przebijał mi, też mi się fajnie w nim pisało. No ale jednak lubię tą kolorystykę tego. Także kolejnymi zeszytami są takie w twardej okładce. Ten jeden, ogólnie chciałam brać 60-kartkowe, ale podobał mi się bardzo taki i nie było go w mniejszej wersji, w sensie mniejsza ilość kartek. No więc stwierdziłam, że wezmę ten na jakieś rozszerzenie zamiast A4.
No i taki, i taki stan. Tutaj mamy zeszyty już takie podpisane. W tym roku były na angielski, polski, matematykę i biologię i fizykę. Reszty nie umiałam znaleźć, w sensie akurat w tym sklepie może nie było. Ale mam właśnie takie dwa. Tu mam do religii i do geometrii. Taki czysty. A więc teraz pokażę Wam te większe zeszyty. Jeden jest w linię, drugi w kratkę. Oba są w kolorze niebieskim, tylko ten jest touch. I na przykład jakbyście kupowali zeszyty jeszcze, chociaż już późno wstawię ten filmik, przepraszam, ale jeśli byście kupowali właśnie te z touch, to na przykład lepiej w ciemnych kolorach, bo miałam żółty i on był po prostu cały brudny. Ale jeśli by Wam się już pobrudził, to wystarczy mokra chusteczka albo jakiś papier toaletowy zwilżyć czy coś i Wam to szybko zejdzie. Także taki mały protip. Okej. A więc teraz mi zostały jeszcze takie zeszyty i one już są 60-kartkowe. To właśnie mi się spodobało, bo we wcześniejszych latach nie widziałam w ogóle tego wzoru, więc mi się spodobał, a ten w sumie taki fajny, podobał mi się. Urzekł mnie tą okładką, <laughs> także dlatego go wybrałam. I jeszcze mi zostały ostatnie, to już są te takie najzwyklejsze z Oxforda, no to jest ten touch, tu jest taki zielony i mam dwa cienkie. Myślałam, że kupuję 32-kartkowe, ale kupiłam przez przypadek 16 i on będzie na informatykę, ponieważ tam będzie lekcja temat, więc tam za dużo się nie będę rozpisywać, a ten będzie do EDB. Nie wiem, mam nadzieję, że taka grubość mi starczy, bo wolę robić to w praktyce wszystko. A, jeszcze mi zostały takie dwa skoroszyty. Ten był z plecakiem razem w paczce, więc pewnie będzie na jakieś notatki czy coś, może nawet na przyszły rok. A tutaj mam takie z Empika i on jest na 4 przedmioty, ale biorę go bardziej pod takie notatki, w sensie wiecie, że z jakiegoś przedmiotu i będę sobie notować ważne informacje, to zamiast do zeszytu to po prostu do takiego, albo jakieś powtórki materiału czy coś będę właśnie w tym robić. Właściwie ostatnie rzeczy to są i to jest taka teczka i ona jest z kartkami, w sensie na przykład wyrywałam z zeszłych lat te kartki, co mi zostały z zeszytów, no i po prostu je brałam na kartkówki. Już tak robię drugi rok i powiem Wam, że to jest super sprawa. Zamiast wyrywać, wiecie, z zeszytów czy coś, to albo biorę blok, albo właśnie to. I miałam tego tak dużo i nawet dużo mi się zużyło, bo wiecie, jak wybrałam sobie, to też rozdawałam znajomym na kartkówkach czy coś, no więc szybko to zeszło, a wiecie, a fajne to jest przed kartkówką. Później tylko jeszcze najwyżej docinam, żeby było ładnie i jest okej.
Także polecam Wam taki motyw też. I tutaj kolejną rzeczą to chyba kupiłam w Pepco w zeszłym roku. To przyjaciółka mi pokazała. I to jest takie, wiecie, na kartki. Ja tutaj wkładam kartki i mam jakiś taki mały folder. I ja to w zeszłym roku robiłam tak, że do każdej jednej takiej foliki dawałam jakby jeden przedmiot, chyba że mi się nie mieściło, to po prostu brałam więcej, ale to jest chyba 16 takich, no w każdym razie dużo i na pewno nie wykorzystałam wszystkich w zeszłym roku. Dobra, i już ostatnią rzeczą jest taki folder z napisem I love apps. Kupiłam go również w Office Starze. I tak w sumie to będzie na jakieś takie, to będzie na jakieś dokumenty czy coś, zamiast takiej teczki, wiecie, papierowej. Wzięłam taką rozpinaną, a tu już coś mam. Jakieś, aha, to są mapy myśli, no tak. Wam mogę, a nie, nie będę wam może pokazywać. Ale dobra, to zrobiłam chyba może w 6 klasie? Nie wiem, ale zrobiłam taką mapę myśli. I fajnie mi się z tego uczy, dlatego sobie wzięłam też z poprzednich lat, włożyłam do tej teczki, ponieważ jak będzie jakiś temat, to mi się będzie fajnie z tego uczyło w liceum. A więc to już by było na tyle. Wszystkie rzeczy wam mogę, znaczy się nie wszystkie, <laughs> mogę wam podlinkować link, podlinkować link? Jeszcze raz.
Say what?
Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć następnym razem. No i do zobaczenia. Cześć!